Siema, z tej strony Zakręcona Pozytywnie ksywa Pamela. Rozwalamy systemy, słuchajcie, wracamy na kanał. Co robimy? Robimy, słuchajcie, małe remonty oczywiście. Tu będzie łazienka, ale to powoli. Tu jest ogólnie kuchnia. Zobaczcie, to wszystko będzie malowane i malujemy i tak dalej. Zobaczcie, odnawiamy sobie meble. Meble wyglądają tak. W tej chwili, słuchajcie, to są meble takie i tu są takie zlewy. Robimy skromnie, fajnie na razie, gdyż wiadomo, o co chodzi, że niedługo się wyprowadzamy. Złożyłam też papiery na budowę. Buduję dom za 150 tysięcy sama. Firma oczywiście, ekipa budowlana. Mam nadzieję, że pomożecie. No i cóż, no i lecimy, słuchajcie, ze wszystkim, tak? Tak jak powiedziałam, zobaczcie. Tu jest, wygląda mniej więcej tak. Blat był biały, teraz blat jest żółty, tak trochę, wiecie, odnawiamy. Lecimy taką konstrukcją. Wszystko z kampera, to co moje sobie poprzenosiłam. No i cóż, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Schnie. W tej chwili, słuchajcie, co my będziemy robić? Malować blat. Lecimy, słuchajcie, do malowania blatu. Ogólnie mówiąc. Blat, słuchajcie, malujemy na jaką? Na żółto. Tak, czyli blat robimy sobie, słuchajcie, na żółto. Farba jeszcze jest i jest. Będziemy mieli wszystko w bieli. Jeszcze to pomalujemy sobie, odnowimy. To lecimy, słuchajcie, dalej. No i tak jak, słuchajcie, mówiłam, będziecie chcieli ochronę czy coś, to tak jak powiedziałam, z miłą chęcią, biuro detektywistyczne i tak dalej. Mówię poważnie, zobaczcie. Smaru, smalu, malu, malu. Ścianki sobie też odnowimy, ale to powoli, słuchajcie. Na razie się męczymy tutaj. Mamy za przeproszeniem za dobrze, więc lecimy na swoje. Niedługo pokażę Wam, jak się stawia chatę. Do zimy musimy się wyrobić, słuchajcie, także wiecie. Wszystko tylko pozawozić. No i cóż, lecimy dalej. Lecimy, lecimy, słuchajcie, tu zobaczcie. Odnawianie chcieliście, odnawianie starych mebli macie. Ktoś mi podrąbał pomysł fajnie, ale spoko. Dzięki. Pomysły mi się, słuchajcie, kończyły, nie no, żartuję. No i zobaczcie, to malujemy na żółto. Tu mamy, słuchajcie, farbę, zaraz Wam pokażę mniej więcej jaką. Tak, szopę mam, że się ogarnę. Taką będziemy malować na wszystko ogarniać, tu malować.
I zobaczcie, malu, malu, smaru, smaru. Tu, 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 tu. Zobaczcie, to wygląda, zobaczcie, mniej więcej tak. Wiem, bajzer, zaraz będzie, to będzie malowane, słuchajcie. Teraz to coś, czekajcie, to wygląda, zobaczcie, mniej więcej tak. Tam będzie łazienka wyprowadzona na razie. Na razie się męczymy jeszcze tutaj, już szkice projektu domu są, więc nie jest źle. Ze ściany powolnimy. Teraz tak, zobaczcie, te coś będziemy malować na, już Wam mówię, czekajcie, na taką farbę. Także lecimy. Widzicie? Sorry za bajzer ogólnie, ale tak jak mówię, ogarniam sobie remonciki. O. Dobra. Zobaczcie, jest różnica, co? Zaraz zobaczymy tutaj. Zobaczcie, odnowianko. No i co, kochani, takim oto zwariowanym odcinkiem się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!